Słowo Boże do nas przychodzi przez tekst, ale my nie jesteśmy religią księgi.
No, ktoś by powiedział, że o, po prostu zmieniłeś zdanie. No nie? Ale dla mnie to jest takie, że no nie, no bo gdybym ja tego nie przeczytał i nie pomodlił się tym, to ja prawdopodobnie bym tego zdania nie zmienił.
Wiem, że jest wiele takich osób, albo inaczej, było wiele takich osób, którzy na bazie Ewangelii i czytania w ten sposób Pisma Świętego dali się pogryźć przez węże albo zjedli co zatrutego, nie? I niestety już ich nie ma razem z nami na tej ziemi. Mocni w duchu. Podcast.
Kolejny odcinek podcastu. Rozmawiam z ojcem Pawłem, jezuitą, duszpasterzem Wspólnoty Mocni w Duchu. I dzisiaj temat o Słowie Bożym. O to, jak to Słowo Boże może działać w naszej codzienności. Znalazłem sobie taki fragment, wybrałem. Oczywiście, jak mówimy o tym, czy o Słowie Bożym, no to przychodzi ten fragment z listów o tym, że jest jak miecz, no nie? I przenika duszę i ciało i tak dalej. Ale ja wziąłem sobie Izajasza 55, 10, 11, to przeczytam. Jak deszcz i śnieg spadają z nieba i nie wracają tam, dopóki nie nawodnią ziemi, nie użyźnią jej i nie zapewnią urodzaju. Tak słowo, które wychodzi z ust moich, nie wraca do mnie bezowocne, zanim nie spełni tego, co chciałem i nie wykona pomyślnie swego posłannictwa. I teraz mi się rodzi takie pytanie. Rozumiem, że Słowo Boże jest skuteczne i jak Bóg do mnie coś mówi, to On chce w mojej codzienności coś zadziałać. I teraz jakby widzę tutaj takie dwie sfery, nie? Jest sfera, rozumiem, duchowa i mojego serca, ale też jest sfera po prostu rzeczywistości, nie? W której żyję. I teraz w tych dwóch sferach, nie? Jakbyśmy gdzieś tam, nie wiem, może próbowali się poobracać. Jak to jest z tym Słowem Bożym? Czy to jest tak, że to, co jest napisane 2000 lat temu albo i więcej, to to jest do tamtego czasu tylko i do tych ludzi, którzy tam żyli?
Albo i więcej.
Czy jak ja to czytam i coś mnie dotknie naprawdę, nie? Podczas modlitwy, czy podczas właśnie czytania z dnia i ja czuję, że kurczę, ale to we mnie rezonuje tak mocno, czy ja mogę właśnie po prostu wyrwać ten werset, <laughs> tak brutalnie powiem, z Pisma Świętego i zastosować go do swojego życia?
Wiesz, ja myślę sobie, że to trzeba rozgraniczyć dwie rzeczy. Mianowicie faktycznie Słowo Boże, ale to nie oznacza święte litery. Nie? Czyli mamy tekst i mamy Słowo Boże. I to są różne rzeczywistości. Słowo Boże do nas przychodzi przez tekst, ale my nie jesteśmy religią księgi. Więc my nie wierzymy w święte litery. Tak? To jest bardzo ważne, bo jest ta anegdotka, jak Kiedyś człowiek, no tak nie wiem, zastanawia się, co zrobić ze swoim życiem, otwiera na chybił trafił Pismo Święte, strzela palcem i mówi: Judasz poszedł i powiesił się, tak? Potem otwiera znowu i mówi: idź i ty czyń podobnie. No niby, jeżeli byśmy utożsamili litery ze Słowem Bożym, to by trzeba było powiedzieć, no tak mówi ci Bóg, tak masz zrobić, nie?
Tak, tak. Tak, tak. No.
Natomiast dobrze powiedziałeś, myślę, że czytam sobie czytania i coś mnie uderzyło. To jest kluczowe pojęcie charakterystyczne dla duchowości Ignacego Loyoli, czyli że przychodzi do człowieka jakby poruszenie wewnętrzne, które przychodzi w kontakcie ze Słowem Bożym. Nie? Ono jakby może być, jakby mieć jakąś formę zdania związanego czy z Pisma Świętego, czy może być nawet cytatem z Pisma Świętego.
Mhm.
Natomiast jeżeli ja poruszam się na poziomie poruszeń duchowych, to oznacza, że ja już patrzę na swoje wnętrze i patrzę na to, że to moje wnętrze jest pewnym takim, no, jakby odbiornikiem tego Słowa Bożego, nie? Czyli nie patrzę na to przy takim w rozumieniu literalnym, co w rozumieniu jakimś już duchowym. I ono oczywiście może mieć wpływ na wszystko.
Mhm.
Może mieć wpływ zarówno na moje życie duchowe, że ja czuję się bardziej zjednoczony z Panem Bogiem, ale też może mieć wpływ na moje życie zewnętrzne, nie? Czyli że będzie mi podpowiadać jakieś konkretne wybory, do których jestem wezwany.
No właśnie, bo ja mam też takie doświadczenie w swoim życiu, że to słowo, jak mnie porusza, jak mnie dotknie i ja gdzieś z nim chodzę, to bardzo często te poruszenia, one nie wynikają z tego, że jestem poruszony taki, bo sobie czytam czytania dnia i Pan Bóg mi mówi, że oj, cacy Robercik, cacy Robercik, jaki jesteś dobry, fajny, rób tak dalej, nie?
Mhm.
Raczej w większości zauważam, że właśnie te takie poruszenia, bo jak coś czytam, jak się modlę, to mnie najbardziej dotyka, to są rzeczy, które są trudne.
Mhm.
I to jest raczej na przykład na zasadzie takiego, jak mówił ojciec Józef Kozłowski też, nie? Bożego niepokoju. Nie? Że to nie tylko zły duch przychodzi przez niepokój, nie? I wprowadza jakiś taki, nie wiem, zamęt i tak dalej, ale Bóg też może działać przez jakiś niepokój, nie? Taki święty Boży niepokój, że jak coś mnie porusza i mnie to tak dotyka, że mówię, kurczę, niepokoi mnie to, no bo to mnie zmusza do jakiejś zmiany siebie, nie? No i ja właśnie miałem taką historię, jakiś taki gruby, bardzo mocny konflikt, że chciałem iść z tą drugą osobą mocno na noże, nie?
Mhm.
I jakby to wynikało z tego, że ja po ludzku czułem się potraktowany niesprawiedliwie i chciałem po prostu uzyskać sprawiedliwość, nie?
Tak.
I gdzieś w modlitwie mi to gdzieś tak wychodziło przez długi czas, że a Robert walcz o swoje, stawiaj granice, nie? Jakby nie bądź taki miałki i tak dalej, nie? Natomiast im bardziej się zbliżało do do konfrontacji, to pamiętam te takie 3 dni właśnie, że czytania dnia bardzo mocno mnie poruszały, nie? I pamiętam to pierwsze, był tam 3 czy 2 dni przed, było takie czytanie właśnie o tym, że pytają Jezusa, jakie przykazania są najważniejsze, nie?
Tak.
I on mówi, że no, kochaj Boga z całego swojego serca, duszy, ze wszystkich sił, ale drugie, miłuj bliźniego swego jak siebie samego, nie?
Mhm.
I to pamiętam jak dzisiaj, że to wzbudziło we mnie taki, no właśnie niepokój, nie? I takie pytanie, mówię, Robert, a ty, czy ty byś chciał, żeby ta druga osoba z tobą tak walczyła, jak ty chcesz z nią walczyć? Nie? I ja tak sobie wtedy odpowiedziałem, że no nie, no kurczę, no nie.
Mhm.
Chociaż to jest trudno przed sobą przyznać, nie? I jakby tak z tym chodziłem, pamiętam cały dzień i zastanawiałem się, co zrobić. Czy ja mam zmienić zdanie, czy mam teraz, nie wiem, się dogadać, tak? Czy machnąć ręką na to wszystko, nie wiem, przyjąć na klatę, mimo że czuję, że to jest niesprawiedliwe, nie?
Mhm.
I pamiętam potem właśnie drugi dzień, że było to czytanie o tym, żeby nastawiać drugi policzek, nie?
Mhm.
I pamiętam, że znalazłem jakiś taki komentarz, który w ogóle mi to też zupełnie zmienił obraz widzenia tej Ewangelii, że ja tak sobie pomyślałem, że przecież to nie chodzi o to, że dawać się bić, nie? I dawać się poniżać cały czas innym, tylko dlatego, że ja, jak jestem z Chrystusem, nie wiem, próbuję żyć Ewangelią, próbuję tą Ewangelię wprowadzać w swoje życie, pracować nad sobą i tak dalej, buduję wartości, no fundament życia na nim po nawróceniu, no to dla mnie to, czy dostanę w ten policzek, czy nie, to mi nic się nie stanie, no bo to jakby nie zmienia mojej wartości, nie? Tego, że jestem dzieckiem Boga, tak? Więc jakby w tym kluczu tak sobie pomyślałem, że ej, no jak ja w takim razie powiedzmy to, że po ludzku ulegnę tej osobie w tym konflikcie i poczuję się, jakbym był niesprawiedliwie potraktowany, tak jakby poniżony, no to jakby to nic mi nie robi, nie?
Mhm. Mhm.
To mi nic mi nie robi. I pamiętam ten trzeci dzień, kiedy już to był ten dzień, że pamiętam, że my się spotkaliśmy i to było czytanie dnia rano wtedy, że Pan Bóg, Bóg Ojciec widzi w ukryciu i odda Tobie, nie?
Tak.
I to było dla mnie takie potwierdzenie w tej mojej całej takiej trzydniowej modlitwie, że Robert, ty już zdecydowałeś po tych modlitwach, że ty zmienisz zdanie, że ty zachowasz się inaczej.
Mhm.
Wiem, że to jest trudne, wiem, że czujesz się niesprawiedliwie potraktowany, nie chciałeś tego, chciałeś inaczej, ale jak zrobisz to, do czego ja ciebie zapraszam, to ja gwarantuję ci, że ja to wszystko widzę, nie?
Mhm.
I to był dla mnie taki, to jest dla mnie taki mega rzeczywisty przykład. No, ktoś by powiedział, że o, po prostu zmieniłeś zdanie, no nie? Ale dla mnie to jest takie, że no nie, no bo gdybym ja tego nie przeczytał i nie pomodlił się tym, to ja prawdopodobnie bym tego zdania nie zmienił, nie?
Mhm.
To jest dla mnie taki przykład, że to jest naprawdę w tej sferze takiej zmiany decyzji, zmiany serca, że to Słowo Boże jest naprawdę żywe i skuteczne, jeśli się je zastosuje do życia.
Bo myślę, że kluczowe jest to, co powiedziałeś, wiesz, jak mówisz o tym niepokoju, nie? Boży niepokój. Ja nie wiem, czy jestem fanem tego stwierdzenia, tak? Niepokój, bo ono mi się kojarzy z czymś, co nas ściąga w dół, nie?
Mhm.
A myślę, że Boży niepokój to jest trochę takie wytrącenie człowieka z takiego status quo, takich kompromisów, na które się zgadzałem i teraz Pan Bóg mnie wytrąca z tego i oczywiście to będzie związane z tym, że mogą we mnie powstać różne trudności i pytania, które są związane na przykład z elementami organizacyjnymi. Co będzie, jeżeli, nie? Ale jeżeli się na to zgodzę, to przecież to zrobi to i tamto i siamto i mam duży niepokój związany z tym, no właśnie, to jakby, ale związane z tym, jak sobie to zorganizować, bo jestem już do jakiegoś modelu przyzwyczajony i jak już jestem do tego przyzwyczajony, to jest mi prościej.
Tak. Jest takie myślenie katastroficzne trochę, nie? Mhm.
Pan Bóg mnie wytrąca z tego modelu i to oznacza, że coś się zmieni, nie? I jakby ja mogę czuć trud związany z tym i niepokój związany z tym, że nie wiem, jak to sobie ogarnąć w przyszłości. Natomiast jeżeli sobie w tym Bożym tak zwanym niepokoju zadam pytanie, okej, a czego tak naprawdę chcesz? Czego tak naprawdę chcesz? To Boże natchnienie rozpoznajemy przez to, że ono uruchamia właśnie to, co jest w nas najgłębsze. Nie to, co jest może obrosłe przez różne, nie wiem, chęć zemsty, nie wiem, wyrównania, żeby moje było największe na górze. Jakby, że sobie mogłem tym wszystkim zadusić jakoś, na przykład moją miłość do drugiej osoby, tak? Czy moją to, że komuś dobrze życzę zwyczajnie, tak po ludzku, nie?
Mhm.
Bo po prostu bo jestem wierzący i chcę komuś dobrze życzyć. I więc ten niepokój, tak zwany Boży niepokój, on jest związany z tym, że na przykład nie za bardzo wiem, jak sobie to zorganizować, albo wiem, że konsekwencje tego będą takie, że może być mi trudniej, ale jeżeli zadam sobie pytanie, czy ja tego chcę, to Boży niepokój mówi tak, chcesz dokładnie tego, nie? Więc Pan Bóg nie przychodzi do człowieka, żeby go złamać, tylko żeby wydobyć z niego jego samego, nie?
Tak. Tak sobie pomyślałem, że właśnie wydobyć, odkryć jego sumienie, nie?
Tak, dokładnie.
Czyli jakby dotknąć głębokości tego serca, że ty chcesz inaczej zrobić, ale jak naprawdę byś wejrzał, usiadł i zadał sobie takie głębokie pytanie, co mówi do ciebie twoje sumienie, to odpowiedź będzie zupełnie inna, nie?
Mhm.
To ty to znajdziesz, nie?
Jest bardzo fajny przykład Bożego natchnienia, kiedy też Ignacy Loyola mówi o tym, że kiedy człowieczek idzie od grzechu do grzechu, jest zwyczajnie nastawiony na zło. I mówi, że wtedy no dobry duch, zły duch go oczywiście chce przytrzymać w tym dole, obiecuje mu różne, nie wiem, profity, radości, albo też na przykład podpowiada mu, że nie masz siły tego zmienić, tak? Znaczy jesteś za słaby, już wszedłeś za bardzo, za głęboko w zło, już się nie da wyjść, już dobro jest niemożliwe.
Mhm.
To mówi mu zły duch. Natomiast Pan Bóg wtedy, Ignacy mówi, działa przez sąd zdrowego sumienia, bo obojętnie jak bardzo my się w życiu zatrujemy przez zło, grzech i tak dalej, to wnętrze nasze, ono ciągle będzie zdrowe. Ten Pan Bóg będzie z nami ciągle w kontakcie. Nie jestem w stanie zatruć siebie do końca, obojętnie jak wygląda moje życie. I teraz to w jaki sposób wtedy działa na przykład Pan Bóg?
Mhm.
Ano tak, że mówi człowiekowi, można inaczej. Nie?
No właśnie.
Alternatywa jest możliwa. Nie? Czyli to, co tobie się wydaje, to dobro, inna perspektywa życia, to naprawdę jest możliwe.
Mhm.
Oczywiście to pociąga za sobą masę konsekwencji.
Tak.
Zmiany na przykład, nie wiem, widzisz, że grzeszyłeś w jakimś konkretnym towarzystwie, teraz trzeba będzie zmienić towarzystwo.
Tak.
Widzisz, że praca, relacje ciągną ciebie w dół, trzeba to będzie zmienić.
Mhm.
Okej, to jest trudne, nie? Ale jest możliwe.
Tak. I wymaga jakichś poświęceń też, no nie?
No.
Ale też jest jakby druga sfera, to co zaczynam na początku, nie? No bo jakby jest sfera serca, decyzji, wyborów, duchowości, nie? Ale też jest sfera takich bardziej też decyzji, ale nie na zasadzie jak ja się zachowam, tylko co ja zrobię konkretnego, nie?
Mhm.
Od razu mi na myśl przychodzi, to też miałem doświadczenie z tym, nie? Ale od razu mi na myśl przychodzi na przykład oddawanie dziesięciny, nie?
Mhm.
Rozumiem, że no, są fragmenty, że Bóg zachęca do tego, żeby oddawać dziesięcinę, nie?
Mhm.
I teraz rozumiem, że jak ktoś na przykład to czyta i tylko zakładam, że musi być ten taki znacznik, że mnie to poruszy, nie?
Mhm. Mhm.
Czyli nie, że jak otworzę, aha, no to znaczy, że jak tu jest napisane, to ja muszę, nie? Tylko mam ten znacznik, że okej, to mnie porusza, żeby oddawać tą dziesięcinę, no to rozumiem, że jakby to też mogę tak stosować Słowo Boże, nie? W zasadzie.
Oczywiście. Oczywiście. No to jest jasne, że pytanie, czy tak jest do wszystkiego, nie? No bo w Starym Testamencie mamy wiele różnych przepisów i teraz pytanie, czy do każdego możemy w taki sposób podchodzić, nie?
Mhm.
No, myślę, że w pewnej części może, ale chyba niekoniecznie. Zawsze trzeba jednak patrzeć na testament, Stary Testament przede wszystkim, przez pryzmat Jezusa Chrystusa, przez Ewangelię zwyczajnie.
Mhm.
Ono jest naszymi okularami. Natomiast jeżeli jest tak, że Pan Bóg mnie do czegoś zaprasza i czyni to przez swoje słowo, no to może warto z tego skorzystać. Zakładając jeszcze jedną rzecz, mianowicie całkowitą swoją wolność. Nie? Czyli to nie jest tak, że Pan Bóg mnie do czegoś zaprasza, ale jeżeli tego nie zrobisz, to ciebie czeka nie wiadomo co.
To coś tam. Albo że mówi, że masz poczucie, że musisz to zrobić, nie?
A no właśnie, nie? Żeby Pan Bóg był szczęśliwy, żeby go, nie wiem, nie wiadomo co. Jakby Pan Bóg sobie poradzi. Może być tak, że On mnie do czegoś zaprasza, natomiast jeżeli ja tego nie zrobię, to On, uwaga, nie zmieni o mnie zdania, nie przestanie mi błogosławić i nie przestanie mnie prowadzić drogą do swojego zbawienia. Więc jakby to się nie zmienia.
On, tak jak była ta anegdota, Pan Bóg wytycza nową drogę, nie? W tym momencie. Więc warto mieć w sobie taką wolność i pamiętać, jakby, że czy ja, zadawać sobie to pytanie, czy ja chcę na to Boże zaproszenie odpowiedzieć, a jeżeli chcę, no to może warto spróbować.
A teraz wyjdę jeszcze na taką bardzo płyciznę już czytania Słowa Bożego.
Tak.
A może właśnie bardziej głębiej, nie wiem. <laughs> Ale chodzi o to, o takie coś, co może być postrzegane przez niektórych na przykład jakąś naiwnością, nie?
Mhm.
W wierze, w relacji z Bogiem albo w czytaniu Słowa, tak? Czyli jeżeli ja na przykład dzisiaj przeczytam w psalmie, że czytam słowa, że uwielbiajcie Pana, wznoście do Niego ręce, to czy ja sobie mogę na przykład to wziąć wtedy, powiedzieć, że kurczę, ale psalmista dzisiaj mi mówi, żebym dzisiaj jakby zachęca mnie do tego, żebym dzisiaj podnosił Boga podnosił Boga, podnosił ręce i wielbił Boga, nie? I wtedy niezależnie jaki ja mam dzień, czy mi się to poukłada, czy nie, to ja sobie pamiętam o tym wersecie i sobie staję, dobra, Panie, psalmista dzisiaj mówi tak i ja chcę dzisiaj tak robić. Albo inna rzecz, czytamy fragment z Ewangelii na przykład danego dnia, nie wiem, pojawia się to, że tam Szymon Piotr pytanie, czy ile ja razy mam wybaczać, nie? I czy ja na przykład mogę wtedy wziąć i ten fragment, nawet bez jakiegoś takiego poruszenia, nie? Ale wiem, co Jezus mówi, ile razy mam przebaczać. To czy to może być wtedy argument, aha, Panie, no dobra, to ja dzisiaj komuś wybaczę, to ja się odezwę do tej osoby, nie? Czy na takiej zasadzie albo nakładajcie ręce, módlcie się w moje imię, uzdrawiajcie chorych, wyganiajcie złe duchy. No czytam, o dobra, no dzisiaj to jest to, no nie? No to w takim razie kto jest chory? A, to ten jest chory. To dzwonię do niego, zapytam, czy mogę się za niego pomodlić, przyjść, nałożyć ręce, nie? Takie jakby bardzo dosłowne już rozumienie słowa, nie?
No to jest pytanie takie, czy wtedy, znaczy wiem, że jest wiele takich osób, albo inaczej, było wiele takich osób, którzy na bazie Ewangelii i czytania w ten sposób Pisma Świętego dali się pogryźć przez węże albo zjedli co zatrutego, nie? I niestety już ich nie ma razem z nami na tej ziemi. Też jeden z ojców Kościoła bardzo literalnie potraktował jeden z fragmentów Pisma Świętego, co się też dla niego źle, dobrze nie skończyło. Ja bym był bardzo ostrożny, tak, bardzo ostrożny, bo jednak to jest jakby jest rozumienie literalne i rozumienie duchowe, bo jeżeli patrzymy, że mamy przebaczać 77 razy, to czy tam chodzi o cyfrę? Tak, czy tam chodzi o cyfrę, że 77 i dokładnie tyle masz wybaczać, nie?
Tak. Już 78 osobie już nie przebaczę.
Dokładnie, albo 78 raz tej osoby też już nie wybaczę, nie?
Tak.
No oczywiście wiemy, że 7 to jest nieskończoność, to jest doskonałość, więc nasze wybaczenie ma być nie tylko, że doskonałe, ale jeszcze większe, jeszcze raz tyle. Więc jakby, więc Rozumienie tego jest dosyć skomplikowane, nie? Więc jakby ja bym był bardzo ostrożny przed takim literalnym rozumieniem Pisma Świętego. Uwaga, trzeba zawsze pytać się, patrząc w ogóle na Pismo Święte, kluczowe pytanie, co autor miał na myśli, co on tam chciał powiedzieć. Bo jeżeli czytamy Pismo Święte, to musimy pamiętać, że ten autor skądś się wywodził i do kogoś to pisał, tak? Czyli mamy Ewangelię, gdzie jest mowa na przykład o tym, że jest napisane, że faryzeusze mają problem z uczniami Jezusa, bo oni nie obmywają sobie rąk przed jedzeniem. I jest powiedziane o tym, że oni sobie bowiem, bo Żydzi w ogóle mają taki zwyczaj, że nie siadają do posiłku, jeżeli sobie rąk nie obmyją, rozluźniając pięść, tak? To pytanie jest takie, dlaczego autor pisze to, co pisze? Dlaczego on tłumaczy ten obrzęd? Przecież Żydzi wiedzieli, jak to wygląda. Dlatego, że on nie pisze do Żydów. Więc ten tekst jest skierowany do pogan, do gminy pogańskiej, która nie miała zielonego pojęcia, o co w ogóle biega. Z tym obmywaniem, o co w ogóle chodzi, nie? Dlatego, więc autor wie, do kogo pisze i autor wie też, ale też pisząc jakby wkłada w ten tekst swoją kulturę, swoje znajomości geograficzne, swoje znajomości kultury, swoją porywczość, więc jakby on tam też jest obecny, nie? Dlatego ważne jest zadać sobie to pytanie, co miał na myśli, co tak naprawdę chciał nam powiedzieć w tym fragmencie, nie? I to, co nam chciał powiedzieć, dopiero wpływa na naszego ducha, bo to jest właśnie to słowo, nie?
Mhm.
To jest właśnie to słowo, które gdzieś tam jest dla nas, nie? I teraz to oddziaływuje na naszego ducha, i porusza w nas różne struny. Pan Bóg gra w nas. I teraz chodzi o to, żebyśmy poszli za tym, do czego nas zaprasza, nie? Dlatego na przykład tak na marginesie liturgicznie mówi się o tym, że jest błędem wtedy, jeżeli po Ewangelii ksiądz czy diakon podnosi Ewangelię, mówiąc oto Słowo Boże. To jest błąd. Dlaczego? Bo Słowo nie jest tekstem. Słowo nie jest książką.
Aha, okej, no tak.
Nie? Słowo, wiara rodzi się ze słuchania.
Mhm.
Słowo zostało właśnie chwilę temu wygłoszone.
Wypowiedziane, tak.
Nie? Wygłoszone. To było słowo. Nie ten tekst, nie te litery. Nie? Słowo jest głoszone. Więc to jest coś dużo bardziej nieuchwytnego, niż moglibyśmy sobie gdzieś tam wyobrażać, ale z drugiej strony też dużo bardziej płodnego, nie? Bo może faktycznie też kierować tym, w jaki sposób ja się będę modlić. Jeżeli odczytuję w słowie, że Pan Bóg mnie tak zaprasza, żebym wznosił ręce, to będę wznosić ręce.
Zwyczajnie.
No. Można byłoby to sprowadzić już tak lądując do tego, że żeby badać poruszenia, nie? Czyli jakby ignacjański rachunek sumienia, nie? Żeby brać to, co mnie dotyka na modlitwie, na słowie, to nie brać tego tak literalnie od razu, że a dobra, poczułem, to lecę, to od razu biorę za telefon, tylko wziąć sobie to na ignacjański rachunek sumienia, zastanowić się, co to mi mówi, do czego mnie to zaprasza, czy aby na pewno do tego, skąd jest ta myśl i tak dalej, nie?
Oczywiście. Rozeznanie jest czymś bardzo istotnym. I ono naprawdę jest w stanie nas uchronić przed różnymi głupimi rzeczami.
No. No dobrze, to co? Modlitwa?
Tak jest. Panie Boże, dziękujemy Ci i wychwalamy Cię za to, że do nas przychodzisz w swoim słowie, że zostawiłeś nam Pismo Święte, które jest zapisem historii zbawienia. Dziękujemy Ci za to, że to słowo jest, że przenika nas do szpiku kości. Za to, że jakby nie wychodzi w nas, póki nie sprawi tego, co chcesz. Błogosławimy Cię, Panie, w Twoim słowie i prosimy Cię, żebyśmy zawsze, czytając Pismo Święte, umieli dostrzegać w tym Twoją miłość i Twoją życzliwość, żebyś kierował nami i abyśmy dzięki temu słowu mogli odczytywać, że jesteś Bogiem kochającym, Bogiem miłosiernym, Bogiem, który jest obecny w naszym życiu, który żyjesz i królujesz na wieki wieków. Amen.
Amen.